Siema, z tej strony MK. Najnowszy projekt. Nowa lampa, lampa nie dla mnie, dla znajomego, któremu muszę tą lampę skończyć, bo poskładanie jej okazało się nie takie proste i kiedy już poukładał LEDy, połączył je, to spalił. Dobra, ale coś więcej o lampce zaraz Wam pokażę. Ja po prostu <clears throat> korzystam z takiej okazji, że mam tą lampkę tutaj u siebie, to Wam ją pokażę. Zobaczcie, lampka na power LEDach jednowatowych, one maksymalnie wytrzymują tam 350 mA prądu, wysterowane będą na jakieś 300, 305 maksymalnie miliamperów, więc nie wyciągniemy tam pełnego 1 wata z każdego LEDa, więc mówię, tu jest 25 sztuk, jak będziemy mieli w granicach 22-23 wat, taki będzie pobór prądu, jeżeli chodzi o tą lampkę. Lampka ma tutaj 10 cm, centymetr czy ciut więcej szerokości. Tak to wygląda, taki profilek. Pasmo dla roślin i zaraz ja ją odpalę, to będzie uderzenie, także jest dzień, ale jest też przyłożenie tej lampy. No widać niebieskie i czerwone LEDy. Cały ten profilek ma 60 cm i co jest ciekawe, pokażę Wam, jak to doświetla moje akwarium. Moją setkę. Ja w swojej, to jest 100 cm akwarium, więc pokażę Wam, tak, zgaszę moje lampy w akwarium. Oczywiście będę się odbijał, bo jest dzień, ale położymy to tak mniej więcej na środku, jakoś tak po skosie, żeby ona nam nie wpadła, żeby się trzymała, żebyśmy sobie tutaj gdzieś bałaganu nie narobili. I teraz ją odpalimy. No właśnie, oczywiście brzegi widać nie są doświetlone. Jest tam gdzieś na brzegach jakiś tam delikatnie robi się tutaj cukierkowaty kolor, to widać, że na przykład mamy bardzo fajnie wybarwioną kryptę pod taki aż czerwonawy kolor, co nie jest prawdą. Jest to spowodowane po prostu, że centralnie tutaj pada ten akurat czerwony bądź niebieski LED. W tym wypadku, no czerwony z niebieskim i one się tutaj jakby te barwy nie mieszają. Ale to jest, mówię, 60 cm. 60 cm tego LEDa tutaj jest i tyle. No, 60, jeszcze raz mówię, centymetrowa lampka, tak doświetla akwarium, które ma 100 cm.
To jest specjalnie właśnie dla znajomego, który będzie miał 60 cm akwarium, więc ta lampka będzie u niego dosyć fajnie doświetlała akwarium i on będzie tam prowadził różne roślinki, między innymi jakieś bardzo wymagające, dlatego no właśnie, tu jest 50 power LEDów, więc wszystko, co będzie chciał, <laughs> będzie mógł posadzić w tym akwarium. Problem tylko później, żeby podać karbo, CO2 i odpowiednio nawozić, żeby te rośliny szły, a nie szły glony. I tego mu życzę, żeby roślinki rosły, a nie glony. To by było na tyle. Idziemy do krewetkarium, szybciutki update'ik, co tam się zmieniło, bo przyciąłem je strasznie, posprzątałem. I będziemy kończyć. No dobra, a tak wygląda krewetkarium, które też zostało przykoszone. Całość tych roślin z tyłu praktycznie została wywalona. Już miałem dość tych habazi gdzieś tam z tyłu. Znowu oczywiście molinezje. Krewetki żyją, gdzieś tam sobie śmigają. Niedawno je karmiłem, więc się rozleniwiły i nie biegają, ale są. O, widać na szybie, żerują sobie, wcinają glony. Henka oczywiście tutaj zostawiłem, postanowiłem go odbudować, powyciągać cały mech. Mech będzie tylko z tej strony, zaszczepiony na dwóch skałach. Tutaj już nie będzie tej skały z mchem. Tutaj jest oczywiście kora cynamonu, została przeniesiona. Także mech będzie gdzieś tutaj i ewentualnie gdzieś z tyłu. Całe drzewko oczywiście pokryte mchem, na dole jawa, na górze mech Christmas i tam ewentualnie z tyłu mech. No i tutaj taka podwieszona skałka też z mchem, jawą. I to tyle. Jakieś roślinki też stąd wyleci, ta roślinka i ta roślinka też stąd wyleci, a tutaj całość odbudujemy Henka. I to by było na tyle. Ostatni rzut w całości na krewetkarium. I kończymy. To by było na tyle, siema.